Szanowni Państwo, witam. Horoskopy <clears throat> od trzynastego do dziewiętnastego. Dzisiaj mamy walentynki. Wszystkim Wam Państwu życzę udanego dnia, jak i dużo, dużo miłości, nawet tym, którzy jeszcze nie mają i nie wiedzą nic o tym. No i cóż, no i ja tutaj jakby karty stawiam na barana i zobaczymy może tak pod kątem właśnie miłości, zobaczymy, czy coś właśnie w tym tygodniu, czy ogólnie w ogóle jakby się u barana coś wydarzy w związku z miłością. Mhm. Wygląda na to, że bar, u barana ktoś w związku z miłością będzie zawiedziony. I tu wygląda, wygląda na to, że to jest bardziej mężczyzna, który będzie zawiedziony, bo będziemy się bardziej y, koncentrować na pracy, bardziej się będziemy koncentrować na sobie. I tu wygląda na to, że w związku z miłością <clears throat> ktoś będzie nas, od nas oczekiwał, ale tej miłości niestety nie widać. I tak jak mówię, tu zawiedzony, zawiedzony będzie ktoś w związku z tą miłością. Jednakże wygląda na to, że baran w tym tygodniu będzie się musiał tutaj zmobilizować w związku ze swoim domem. Też wygląda na to, że jakaś kobieta będzie tutaj od nas czegoś oczekiwać i niekoniecznie będzie to dobre dla nas lub będzie ona źle, źle tutaj podchodzić do tego wszystkiego. Także jeśli będziemy chcieli coś załatwić z tą kobietą, to nie wygląda to dobrze. I tu wygląda na to też, jeśli chodzi o przypływ gotówki lub finansach, to tu wygląda na to, że jakiś mężczyzna, czy nasz mężczyzna, czy syn, czy, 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 czy ogólnie wygląda na to, że y, będzie walczył o jakieś finanse, ale <clears throat> ponieważ tu wychodzi na to, że będzie chciał od swojej matki, tak? Bo dlatego mówię, że syn i że tej, tych finansów niestety nie będzie lub ich nie dostanie, tak? Także takie karty u barana. W pierwszej kolejności bym powiedziała, że jeśli jesteśmy w związku, to bądźmy w tym tygodniu mili dla naszych partnerów lub nawet się odezwijmy do osoby, która oczekuje od nas <clears throat> miłości, ponieważ wygląda na to, że w miłości u barana ktoś będzie zawiedziony, nie? Dobrze, zobaczymy, co tam u byka. U byka wygląda na to, iż O, i tu jest fajna karta. I tu wygląda na to, że byk będzie miło, tu wygląda na to, że będzie miłość, będziemy się jakby <clears throat> w tym tygodniu kochać, <clears throat> ale też i wygląda na to, że y, możemy się też nawet zakochać w kimś lub, y, lub y, oczekiwać od kogoś y, uczucia. Y, jednakże wygląda na to, że jeśli chodzi o mężczyznę, to mężczyzna będzie bardziej się y, chciał y, jakby skupić na sobie, skupić bardziej na otwartym związku, na przyjacielstwie, ponieważ tu wygląda na to, że u niego zaważą losy finansów. Generalnie bym powiedziała, że u byka, jeśli chodzi o pracę i o finanse w tym tygodniu, to jakoś się od tego odwracamy. Jakbyśmy nie chcieli zarobić, nie mieli chęci albo nawet i nie skorzystamy z jakiejś okazji <coughs> dobrej pracy lub lepszego zarobku. I co tu jeszcze w kartach? I tu wygląda na to, że dojdzie do jakichś blokad związanych z jakimiś zmianami. Te zmiany mogą dotyczyć zmiany w partnerstwie, zmiany w rodzinie, dotyczące też jakichś zmian, może nawet i zmiany domu. I tu wygląda na to, że możemy nawet wylądować u rodziców lub w związku z rodzicami będą tutaj jakieś zmiany i, i blokady. Ale summa summarum wygląda na to, że sobie byk z tym bardzo dobrze poradzi i, i wyjdzie na swoje, nie? Także jeśli byk w tym tygodniu ma jakieś załatwiania ze spraw dotyczących pracy lub jakieś projekty, lub będzie prowadził fi- firmę swoją i, i jakby nie będzie miał ochoty do pracy, to tak jak mówię, karty mówią o tym, że mógłby nawet zarobić duże pieniądze, ale my się, ale się niestety od tych pieniędzy i od tej pracy odwraca, czyli nie, nie wykorzysta tego, nie? Dobrze, zobaczymy, co tam u bliźniąt. Bliźnięta. Wygląda na to, że mm, bliźnię, bliźnięta tu mają, no, będą mieli dylemat e, związany z kobietami. Wygląda na to, że tutaj jakby może dojść do tego, że kobiety się jakby tutaj nawet i dwie zbiorą i będą miały ze sobą jakieś, jakąś sprzeczkę. Może to być była i, i była kobieta i, i teraźniejsza, bo tu wygląda na to, że u bliźniaka może właśnie dojść do takiej właśnie sytuacji właśnie w miłości, tak? Jeśli chodzi też u bliźniąt lub może się nawet jedna, może, może się nawet kobieta dowiedzieć o zdradzie, tak? Także to też mogą też takie karty być tutaj związane z tym, że jedna kobieta o drugiej się dowie, nie?
Jeśli chodzi o pracę, to wygląda na to, że bliźniak tutaj mm, będzie walczył, walczył lub, lub próbował y, zarządzić jakąś pracą lub y, dokonać jakichś projektów, ale wygląda na to, że tutaj się jakiś mężczyzna nie będzie na to zgadzał lub nie będzie w związku z tym zadowolony, więc lub pracownik nie będzie dobrze wykonywał tego, co chce, co od niego będziemy oczekiwać, więc lepiej bym powiedziała, że bliźniak powinien wziąć w swoje ręce tą pracę, nie, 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 nie posługiwać się innymi. I też tu wychodzi na to, że finanse w tym tygodniu troszeczkę słabsze, że one od nich, od nas odchodzą. Tu też wygląda na to, że pomogliśmy rodzinie, rodzicom, że jakby na razie, na razie finansów nie widać w tym tygodniu, nie? Dobrze, zobaczymy, co tam. Ja muszę sobie zapisywać, bo ja faktycznie zapominam i to panny zapominam, i to, i to koziorożca zapominam. Nie wiem, co się ze mną dzieje, że ja jestem taką roz, roz, rozczo, rozproszoną zawsze osobą yy, z, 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 z moją pamięcią. Przecież znak, znaków jest zawsze tyle samo i, i też w tej samej kolejności, ale widocznie ja tego jakoś nie rejestruję albo się po prostu czasami gubię. Także tutaj muszę się z tym skoncentrować, żeby znowu jakiegoś znaku po prostu nie pominąć. <clears throat> Dobra. Bliźniak był, rak. U raka wygląda na to, i tu fajna karta, i tu wygląda na to, że u raka się, u raka się tutaj polepszą warunki pracy, jak i finansów. I też wygląda na to, że tutaj jakaś kobieta nam w tym dużo pomoże. Też wygląda na to, że będzie uczuciowo z nami związana, że jakby się, jakby taka fajna karta na całej linii u raka, że, że i praca, że i finanse, że i, że i miłość w tym tygodniu. Też wygląda na to, że poznamy tutaj, że w, że w domu, że nie poznamy, tylko że w domu bardziej wygląda na to tutaj, że będą ludzie, będzie, będzie, będziemy się spotykać się z ludźmi, takie może nowe towarzystwo tu wychodzi, że się nowe kontakty. Także u raka bardzo ładna karta. Wygląda na to, że w tym tygodniu jakby jest to znaczący tydzień dla nas, dla naszego rozwoju, ale też i w miłości coś powinno się wydarzyć takiego, że będziemy bardzo zadowoleni. A jeśli chodzi tutaj o jakiś wyjazd powiązany z jakąś parą, to od tego się odwracamy lub, lub, lub znajomymi. Od tego się odwracamy, ponieważ tu jakby może nie będziemy mieli na to czasu, albo w ogóle nie, jeśli chodzi o jakiś wyjazd, o jakieś mobilizację, to będziemy bardziej na tej, powinniśmy zostać na tej sferze, którą już sobie odbudowaliśmy, którą mamy teraz i już nie zmieniać, nie? Nie, nie.
Dobrze, czyli teraz yy, jest rak, jest lew. Na lwa zobaczymy, jak tam lew sobie z tym wszystkim poradzi. Yy, u lwa w tym tygodniu lew ma troszeczkę trudny tydzień przed sobą. Nie widać tu ani miłości, ani pieniędzy. No nie jestem zbytnio pocieszająca. Też tutaj są trudności, blokady, że nie będzie nam tak szło, jak powinno, że też jakby wygląda na to, że tutaj jakby jakiś, dostaniemy nawet jakiś rachunek do zapłacenia, co niekoniecznie będziemy jakby zadowoleni z tego wszystkiego, aczkolwiek tu wygląda na to, że to są małe pieniądze lub nawet jakieś zawiadomienie od jakiegoś urzędu lub nawet jakaś sprawa sądowa. Też wygląda na to, że tutaj kobieta zostanie w domu, że ona się nigdzie nie ruszy, że jakby lub dla kobiety przy, będzie ten, to mieszkanie w związku właśnie z tą sprawą tutaj, nie? Także tak to można by też tłumaczyć teraz dla swojej, swojej osoby, nie? Czyli u lwa jakby niekoniecznie w tym tygodniu ani miłości, ani takiego jakby yy, yy, satysfakcji z pracy i ze wszystkiego, tak żebym powiedziała, że dla lwa bardziej odpocząć sobie, napić się tej dobrej herbatki i przeczekać na lepsze czasy, jak ja to zawsze mówię, bo, te, bo zawsze po słońcu wychodzi, po, po co ja mówię, bo, bo zawsze po, e, po deszczu wychodzi słoneczko, nie? Dobra, zobaczymy, co tam u wagi. Nie, widzicie Państwo, u panny. Panny, panny zapomniałam znowu. U panny. U panny wygląda na to, że panna będzie jakby się tutaj organizować w związku z pracą. I tu jest bardzo fajna karta powiązana właśnie z tą z pracą, że będzie, że dojdzie do jakichś kontaktów w związku z ludźmi. Tu jakaś para stoi, że może nawet i w partnerstwie będziemy pracować, że tu będziemy zadowoleni ze sobą. Pieniędzy nie widać, aczkolwiek takich, ale yy, też bym powiedziała, że <coughs> że nie ma jakichś tutaj problemów. Jeśli chodzi u panny o, o małżeństwo i tu wygląda na to, że yy, taka, taki epizod tu wygląda na to, że może, może się odezwać do, do mężczyzny jakaś kobieta w związku z miłością. Także tu uważać, drogie panny.
Aha, i tu wygląda na to, że panna w związku z tym wszystkim jakby nie będzie się przejmowała, będzie miała radosny tydzień w tym tygodniu i będzie się bardziej mobilizowała właśnie z, z, w związku z, z, z jakimiś wyjazdami, z jakimiś wycieczkami. Będzie się mobilizowała, będzie radosna. Także takie karty dla panny, ponieważ wszystkie problemy jakby, które były dotychczas od, zostawi w tyle, nie? No, także panna fajne ma karty. To teraz dla wagi. Zobaczymy, co tam u wagi w tym tygodniu się może wydarzyć. Mhm. Dobrze. Dla wagi. U, waga ma bardzo dobrą kartę odnośnie finansów. Powinna teraz zawalczyć w tym tygodniu o finanse, o pracę, o lepszy byt, o stanowisko, bo tu wygląda na to, że bardzo pomyślna karta, bardzo sympatyczna. Wygląda na to, że przyjdzie, przyjdzie gotówka i to duża. Jednakże wygląda na to, że jeśli waga jest w jakimś problematycznym związku, to wygląda na to, że ten związek się rozstanie i tu zaważy właśnie los inna, inna osoba, nie? Także tutaj na pewno jest rozstanie w związku z miłością u wagi, ale to wiadomo, nie wszystkie wagi będą się rozstawać. I też tu wychodzi chyba, że będą problemy w związku poważne, w związku z, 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 z inną osobą, trzecią osobą. No i jeśli chodzi tutaj o generalnie o rodzinę, o dom, o to wszystko, to wygląda na to, że nie będziemy mieli na to czasu i jakby się będziemy się jakby bardziej mobilizować w stronę albo właśnie tych, nie, tego niefarta w miłości lub farta w, w, w dobrych finansach i tu wygląda na to, że jak najbardziej będziemy mieli powodzenie, nie? Dobrze, waga to teraz skorpion. Zobaczymy, co tam u skorpiona. Mhm. U skorpiona, drodzy Państwo, dużo spotkań, dużo ludzi, dużo tematów, ale nic szczególnego. Też miłości nie widać, od miłości się odwracamy. Nie będziemy jakby mieli jakby nastroju, nie będziemy mieli jakby chęci ani okazji do miłości. Też te pieniądze i te te, te, ta praca u nas będzie wychodzić, także tak jak mówię, taka troszeczkę próżnia dla skorpiona w tym tygodniu.
gdzie niekoniecznie gdzieś tutaj się będzie coś kleić i się coś, coś się będzie działo. Też wygląda na to, że tutaj w związku mogą być też jakieś blokady, że możemy się nie dogadywać, że jeśli chodzi o jakiegoś mężczyznę, który jest w oddali czy z daleka, to tu wygląda na to, że jego los przeważy drugi mężczyzna, więc tutaj taka karta troszeczkę niejasna w tym wszystkim. To by trzeba było jeszcze dalsze karty postawić i zobaczyć, dlaczego tak te karty mówią, nie? Także u Skorpiona w tym tygodniu, tak jak mówię, bardziej jak u lwa, bardziej przeczekać, jeśli nic nie idzie, to poczekać do poniedziałku, przeanalizować, przemyśleć, jeszcze raz zacząć, nie? Dobrze, to teraz jest Skorpion, to jest Strzelec. I też jakby w miłości też niekoniecznie jakaś karta dobra. U Strzelca wygląda na to, że dojdzie do jakiejś pozytywnej zmiany. Ta zmiana przyjdzie sobie sama, od tak, czyli ta zmiana przyjdzie niespodziewanie dla nas i tu wygląda na to, że możemy, może nam się dużo to, ta zmiana jakby w tym tygodniu dać dobry, dobrego, lepsze, lepsze samopoczucie, lepszy, lepsze, lepszą przyszłość. Dojdzie do czegoś takiego właśnie w tym tygodniu, że, że będzie, poczujemy lekkość ducha, lekkość sprawy. I też tu wygląda na to, że jeśli chodzi o miłość, to tu bym powiedziała o, o kobiecie. Tu wygląda na to, że jeśli kobieta dostanie spod znaku Strzelca, dostanie jakąś propozycję jakiegoś wyjazdu lub jakiegoś spotkania się, to tutaj wygląda na to, że mogłaby za, yy, zaryzykować, bo jest miłość, jest, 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 jest fajna karta, chyba że to ma wynikać z tego, że ona sama jakby się do kogoś odezwie i tu będzie miała szczęście, nie? Ogólnie jeśli chodzi o pracę w tym tygodniu, to Strzelec będzie od pracy jakby troszeczkę się y, odsuwał. Też wygląda na to, że nie w związku z tym, że jakby y, nie miał ochoty lub nie miał, nie miał dobre, dobrej siły, ale wygląda na to, że może tej pracy będzie w tym tygodniu po prostu mniej. Dobrze, to teraz zobaczymy na koziorożca. Co tu u koziorożca wychodzi? Także dzisiaj jest dzień zakochanych. Ten, kto zakochany, to wszystkiego dobrego życzę, żeby się tam poukładało jak najlepiej, bo nie ma nic piękniejszego na tym świecie, jak mieć uczucie zakochanym w, zakochanego w sobie, nie? Sami, sami wiemy, jak to jest, chociaż raz w życiu przeżyliśmy to.
Bo wtedy naprawdę nic nas nie interesuje, nie? Wtedy tylko żyjemy miłością. To jest wspaniałe, bo wtedy wszystkie problemy, wszystkie, wszystkie inne rzeczy odchodzą od nas, a my myślimy tylko o jednym, o tym naszym, e, o tej naszej miłości, nie? Dobra, to teraz w Koziorożcu. Koziorożec wygląda na to, że mm, będzie musiał się zmobilizować. Gdzieś tu wygląda na to, że, że nie będzie miał chęci, ale wygląda na to, że jak się zmobilizuje, to przyjdzie przyjdą pieniądze i będzie miał fundusze na dom, na przy, może tu wygląda na to, że nawet na kupno czegoś, nawet w domu lub nawet kupno mieszkania. Wygląda na to, że, że mógłby postawić wszystko na jedną kartę i dojdzie do tego. W związku z tymi finansami też pomoże nam jakaś jeszcze druga osoba i to będzie mężczyzna. Jeśli chodzi o miłość, to koziorożec jakoś się tutaj odsuwa od tej miłości. Wygląda na to, że tutaj jakby jakaś kobieta zabiega o naszą miłość, ale my jakby się od niej odsuwamy, nie chcemy miłości do niej. Bardziej właśnie się będziemy koncentrować w tym tygodniu właśnie na tych finansach, na tej pracy, ale też to wygląda na to, że w związku z tą pracą dojdzie do jakichś trudności, do blokad, kłótni, jakby, ale wygląda na to, że summa summarum wygląda na to, że będziemy mieli za to dobrą korzyść finansową, ale niekoniecznie będziemy mieli czas na uczucia. <clears throat> Dobra, no to zobaczymy, co tam u mnie, czyli u wodnika w tym tygodniu. O, i u mnie musiała karta się zanurzyć w przestrzeń, ale już ją mam. No i tutaj u wodnika są trudności związane bardziej, bym powiedziała, z, rodzi-, z, ro-, z ludźmi w ogóle, ogólnie, że będzie, jeśli będziemy chcieli coś załatwić, to, to, to tu wygląda na to, że będzie, będą problemy i tu wygląda na to, że te, te sprawy dotyczące, dotyczące y, tych załatwień, to wygląda na to, że mogą się dopiero jakby końcem tygodnia rozwiązać, czy tam na lepsze. I też wygląda na to, że tutaj jakby przyjdzie gotówka w związku z tym wszystkim, będziemy mieli finanse, ale wygląda na to, że będziemy musieli jakby te finanse zainwestować w dom, w mieszkanie. Też tu wygląda na to, że jakby będziemy, będziemy się jakby z tym wszystkim, będziemy jakby korzystać, będziemy chcieli zainwestować właśnie w, w nasz dom, w nasze otoczenie. Tu wygląda na to, że wodnik będzie miał nowe pomysły na to wszystko. Dobra karta w związku z tym, bardzo dobra, także jak najbardziej stworzyć swoją oazę e, taką, żebyśmy byli jakby z tego zadowoleni, gdzie przebywamy. Jeśli chodzi tutaj o mężczyznę z kobietą, starszą kobietą, to tutaj wygląda na to, jeśli były jakieś trudności i problemy powiązane właśnie z tą starszą kobietą, może teściową, matką, to tu wygląda na to, że wygramy ten spór, że, że będzie, że będzie tutaj jakby na, na, po naszemu, że jakby w końcu otworzą, otworzy, otworzy się dla nas jakby szczęście w związku z tym wszystkim. A jeśli chodzi o innych ludzi, o inne, o, o, jeśli chodzi o, o jakby osobę trzecią w związku, bym powiedziała, wiadomo, tak, tak, też tak bywa czasami, tak? Że mamy jeszcze kogoś, jesteśmy zainteresowani kimś innym, to tu wygląda na to, że, że ten inny, który, który jesteśmy zainteresowani w nim, to on jakby mm, będzie obrażony, nie będzie właśnie się jakby chciał znowu do nas odezwać, bo tu wygląda na to, że, że jakby my się odwrócimy od niego, że nie będziemy chcieli mieć z nim nic wspólnego już, nie? No to tak, takie dziwne karty trochę u, te, u wodnika, to trzeba by było sobie jakby y, przetłumaczyć do swojej osoby, nie? Dobra, i zobaczymy, co tam u ryb jeszcze. I mam nadzieję, że nikogo nie pominęłam i wszyscy będą w walentynki zadowoleni z, z wróżki Vanessy. Mhm. No i u ryb bardzo ładna karta wygląda na to w związku z finansami, ale tu wygląda na to, że bardziej mężczyzna się zmobilizuje i będzie i przyniesie dużą gotówkę, będziemy zadowoleni. Nawet tu wychodzi właśnie jakaś inwestycja, jakieś kupno, ale w domu bardzo duża miłość, duże, duże jakieś takie właśnie jakaś satysfakcja z tego wszystkiego, tak? A jeśli chodzi tutaj o, jeśli się pokłóciliśmy z bratem czy z jakimś mężczyzną z rodziny, to tu wygląda na to, że nie dojdzie do, nie do, czy, czy jakiegoś, jakiegoś kolegi, bo ale tu bardziej braci, jacyś, jacyś mężczyźni są, to wygląda na to, że tu jakby nie dojdzie do poprawy, ponieważ on nie będzie się chciał pogodzić. Jednakże wygląda na to, że, że yy, będziemy musieli odpuścić w tym wszystkim. A jeśli chodzi tutaj o, o kobietę, to wygląda na to kobietę bardziej koleżankę, to tu wygląda na to, że koleżanka bardziej się, bardziej się y, będzie koncentrowała na sobie, na pracy, na pieniądzach niż na, na nas, nie? No to takie karty w związku z miłością. To co, drodzy Państwo, to dziękuję serdecznie i do następnego razu. Pozdrawiam.